Twoje każde wyczucie, namiętnie wrażliwy z uczuciem wyznanie, wrażliwy z uczuciem wyznanie, wrażliwe wyznanie.
Twoje gesty, twoje słowa, każdy uśmiech uroczy. Czasami czuję, że masz serce ze szczerego, czystego złota, ale w głowie myśli krążą, czy to nie złudzenie, czy naprawdę kochasz się?
Czy to tylko tchnie, czy kochasz mnie? Powiedz dziś.
Niech twoje serce odpowie mi, chcę wiedzieć, co naprawdę w sercu kryjesz. Czy to miłość, czy tylko chwila, która minie? Proszę, nie graj już na moich uczuciach. Chcę prawdy, nawet jeśli będzie przykra.
Jeden pocałunek, jedna chwila szczera. Powiedz mi, czy jestem tą, na którą czekasz. Czy to miłość, która płonie, czy to mały ogień? Odpowiedz teraz, daj mi znak,
bo serce woła, czy będziesz przy mnie zawsze, nawet gdy świat się zmieni, a czas upłynie nieubłaganie. Czy kochasz mnie? Powiedz dziś, niech twoje serce odpowie mi, chcę wiedzieć, co naprawdę w sercu kryjesz. Czy to miłość, czy tylko chwila, która minie? Czy kochasz mnie? Ja cię kocham, Grzesiu, oddam ci wszystko, co tylko zechcesz. Jeśli mnie kochasz, zostań tu. Grzesiu, dziś zostań po kres. Czy to miłość, czy tylko chwila, która minie? Proszę, nie graj już na moich uczuciach.
Chcę prawdy, nawet jeśli będzie przykra. Jeden pocałunek, jedna chwila szczera. Powiedz mi, czy jestem tą, na którą czekasz. Czy to miłość, która płonie, czy to mały ogień? Odpowiedz teraz.
Daj mi znak, bo serce woła, czy będziesz przy mnie zawsze, nawet gdy świat się zmieni, a czas upłynie.